Propozycje ze strony pana i w tym piśmie, które macie Państwo przed sobą, są przedstawione takie propozycje. Po przeanalizowaniu, po zweryfikowaniu są przedstawione propozycje ze strony tutaj takiego naszego, byłyby przedmiotem naszego takiego wspólnego porozumienia, prawda, między powiatem, miastem i gminą Sztum, państwem Fila, Alicją i Antonim i państwem Leszczyńskim, panią Joanną Fila-Leszczyńską i panem Tomaszem Leszczyńskim. I w odniesieniu do tych pierwszych oczekiwań, które pan wskazuje, które otrzymaliśmy teraz, dotyczy sprzedaży nieużytków z przeznaczeniem na parking dla pracowników firmy Fila wielkości 30 arów i dotyczy to działki 372 w obrębie Sztumskiego Pola. I w treści tych naszych warunków jest to uwzględnione o takim zapisie, że zamiana gruntów między miastem i gminą Sztum a panią Alicją Fila i panem Antonim Fila, panią Joanną Fila-Leszczyńską i panem Tomaszem Leszczyńskim, zamiana ta obejmuje część działki 372 obręb Sztumskie Pole, własność miasta i gminy Sztum na budowę parkingu około 0,3 ha. Czyli byłoby to zgodne z punktem pierwszym oczekiwań.
Mhm.
Przechodzę do punktu kolejnego, czyli do punktu drugiego. Pisze pan wymianę gruntów według szkicu, dawna działka 238 na 1. To jest w treści pierwszej części tego zapisu punktu pierwszego. Ta działka 238 na 1 została scalona.
Mhm, tak, tak.
W chwili obecnej jest to działka 287. Jest ona własnością miasta i gminy Sztum i miałaby być przeznaczona na poszerzenie siedliska dla państwa Antoniego i Alicji Fila. I ta wersja, którą myśmy się tu otrzymali, mówi się o około 0,60 ha.
No ja tam trochę poszerzam. I taki szkic około hektara.
Pan tutaj wskazuje już do hektara. Czy już jest...
Z tymi głównie chodzi o